Shall we begin?
Mapa stepy, dwulufa i losowanie najlepsze, jakie może być możliwe na szóstki. Czyli nie możemy stać z tyłu i próbować coś przestrzelić. Tutaj musimy grać w pierwszej linii, musimy cisnąć. Co wam powiem o tej dwulufie? Lubię ją bardzo. Z tego względu, że ma PCR-ki na zwykłych pociskach. 221 penetracji, ale jak tutaj na szóstki to starczy. Na ósemki już trzeba będzie trochę tego golda załadować. Zobaczycie, jak bitwa się rozwinie, bo naprawdę niesamowita, niesamowita bitewka. Dzisiaj bez żadnego wstępu, nie będziemy robić tutaj, omawiać. Czołg jest po prostu świetny. Porównywałbym go do Skody, ale na Skodzie bardziej gra się na Goldzie. Tutaj można pograć na tych PCR-ach, można zarobić, to jest fajny czołg do zarabiania. I teraz tak, pierwszy cel, podjeżdża BZ-ka, czyli dosyć twarda. Podjeżdża SU, zobaczcie, jak WZ agresywnie się ulała, ale wstrzymała tą BZ-kę, że nie zajęła tutaj pozycji. I ciśniemy, ciśniemy. Widzę, że team za nami jedzie, nie będziemy sami. Progetto wyjeżdża, tu oberwało i zobaczcie, tu mi wjechał w celownik, niestety, szkoda tego strzału. Ja obrywam raz, na gąsce go stawiam i szkoda, bardzo, bardzo szkoda, że go nie skończyłem. Zobaczycie dlaczego na końcu. Ten kill dałby mi pula. Naprawdę niewiele zabrakło. Tutaj spokojnie sobie ładuję, nie wyjeżdżam, nie przyjmuję. I lecimy dalej. Podjechało Progetto, podjechał KPZ. Z drugiej strony przeciwnik bardzo mocno ciśnie. Mamy 2000 prawie straty HP. Jedna lufa. Hellcat schodzi od Progetto. Dużo się czołgów jeszcze nie świeciło. MD pojechał po artę. To M6. Zastanawiam się, czy nie strzelić z dwóch dział, ale strzeliłem raz. Kończymy M6, mamy killa. Świeci się artyleria, ale Progetto ją wyjaśni. I teraz tak, co jest bardzo ważne na tej mapie. Jedziemy albo tak jak Leo, albo jedziemy przy samej skarpie. Nie jedziemy środkiem z tego względu, żeby nie wpaść w krosa od tych czołgów, które przeważnie grają na linii K. Możemy je wyświecić, możemy je obstrzelać. Widzicie, tak jak jadą nasze czołgi. Leo, KPZ, Progetto, to jest poprawny podjazd, albo tak jak ja, jadąc przy tych skarpach i świecąc, bo zobaczcie, że tamte czołgi będą obrywać, ale tu dostaję spota od artylerii. No i chciałem się naprawić, żeby szybciej skupić. Chciałem skończyć tą artę na jeden strzał. Typek świeci z drugiej strony.
The second is ready.
3000 ponad HP straty. Podjeżdżam pod Progetto, stawiam się na wieżę. Tym czołgiem fajnie można postrzelać na wieżę. Raz,
Повредил гусеницу.
drugi raz. Ładujemy. Nie jadę dalej, nie potrzeba mi przyjmować, tracić HP. Może się przydać na koniec bitwy. Bitwa prawie 4000 na minusie, tu się dinga. I ten strzał jest niesamowity, zobaczcie. Rykoszet od boku wieży Leo. Taranujemy, nie trzeba użyć pocisku.
Third kill.
Trzeci kill. Progetto ucieka. Kupiamy czwarty.
Quadruple in the piggy bank.
2300 damage'u, a WNK już fioletowa. No ale to ze względu na killa. I zobaczcie. KW2 została. My mamy tu kilka ogryzków. Nie jadę dalej, żeby nie wpaść gdzieś w krosa. VK podjeżdża od środku. Wjadę tutaj na górkę i spróbuję złapać jakiś przestrzał. Nic się nie świeci. Nie ma przeciwnika. Nie widać fałeczki. Próba wyświecenia, która drugą stroną. Ani fałki, ani typka. Zastanawiam się, co zrobić. Czy wjechać w środek. To było najrozsądniejsze teraz, ale widzę, że fałka ucieka. Jest tyłem. Elegancko, można ją dwa razy pokarać. Próba woleja. Z woleja mnie nie trafiła. No i HP-kowo 2,5 tysiąca w plecy. Trzeba jechać na ten środek. Tam mamy ogryzki, można je pokończyć. A nie gdzie jest OIK. KW2 tam padła. Tu podjeżdża T34-3. Raz, za 406, ładnie. Nie jest w ogóle nami zainteresowany. Jedzie skończyć Progetto. I tak, jedzie AMD. Tu mamy FV, z prawej mamy T34-3, ale nie patrzy się na mnie, więc wyjeżdżam, kończę najpierw FV.
Fifth.
Zostaję sam z Progetto. 5 maszyn. KW jest na plecach.
T34-3 najpierw wypadałoby skończyć, żeby znowu nie wpaść w krosa. Za wrakiem się schował, ale kończymy.
Sixth ready.
Wpada wojownik, 6 kili. I zostały jeszcze 3 czołgi przeciwnika. Progetto walczy z Oikiem. Chciałem jechać mu pomóc, bo jest na ogryzku. Ale wyjeżdża KW1S. Kończymy 7 kili.
Another one will get you a Radley.
Jedziemy na tego Oika, ale Fałka wyjeżdża na plecach, więc jak najszybciej cofka, obrót wieży, zjeżdżanie w dół, żeby tylko wieżę było widać. Próba strzału w garnek nie wchodzi, stąd od razu przeładunek na Golda. Zostałem sam na dwa pojazdy, dwa twarde pojazdy. Teraz już nie będę ryzykował. Teraz tak, w tym miejscu nie można zostać, z tego względu, że Fałka podjechała, o ich z drugiej strony byśmy byli w krosie, raz jeden, raz drugi by nas trafiał, więc podjeżdżam taką pozycję, żeby mieć ich od boku, żeby nie mogli na mnie zrobić krosa, żeby była jakaś zasłona, żeby można było na spokojnie tą końcówkę rozegrać. Zostało 7 minut i można zrobić 9 kili. Szkoda, że ten pierwszy nie wsiadł, bo to by była szansa na pula. Papekowo wygrywam, ale dwie lufy na jedną. No i tu podjeżdżam, ustawiam się na wieżę, zobaczyć, gdzie jest ta fałeczka, gdzie jest oik. Fałeczka tu podjechała. No ten strzał to był nieudany, widać, że tutaj lufą denerwowałem się, bo to można jeszcze wyciągnąć. No i oik, hity. Nie przebito pancerza, pocisk źle poleciał. Dwa nieudane strzały. No już byłem mocno poirytowany. Pałka gra na wieżę. Oik jedzie środkiem, trzeba walić woika. Na szczęście dingnąłem. Ten czołg dinga wieżą, ta wieża jest mocna. Oik przeszedł na golda. Chcę skończyć oika, mierzę ładnie. Niestety znowu schodzi. Tutaj postanowiłem, że pojadę na close tego oika zrobić. Fałka dalej stoi tam kampi. <clears throat> Mam HP, mogę przyjąć. No i tutaj z woleja jakoś wchodzi Ridley Walters.
Radley, Radley Walters.
I teraz zastanawiam się, jak podejść do tej fałki.
Fałka wyjeżdża, podjeżdżamy, zobaczcie, ładnie tutaj na wieżę. Fałka robi największy błąd, jaki może, zamiast jechać do mnie, zatrzymuje się w szczerym polu i mierzy. Dinga się, no bo wieża jest twarda, ciężko tu się wbić. Ja mam czas, spokojnie mogę wyjechać. Raz. No i patrzę, że mam 1400 HP jeszcze, więc tu na spokojnie nawet mogę przyjąć, wyjechać i skończyć tą fałkę na spokojnie. Kończymy 10,5 tysiąca wn8, 9 kili, ponad 5000 damage'u i zapraszam na screeny końcowe.
One to pool.
A screeny końcowe wyglądają w sposób następujący. Medal lidera Waltersa, 5400 damage'u, 200 tylko po spocie, 9 kili. Naprawdę bardzo, bardzo fajna bitewka. Teraz jak z zarobkami, bo to jest ważne na tym czołgu. Zobaczcie, jak ładnie też zagrało Progetto. Dwa czołgi wyjęły całą bitwę. Szkoda, że tu killami się trochę nie podzieliliśmy, ale 1800 bazowego expa to jest dosyć sporo. 22 na 17, jeżeli chodzi o strzały. Tutaj na końcówce te właśnie strzały Woika nie były nie za ciekawe. Na czysto 160 tysięcy bez żadnych rezerw. Naprawdę tym czołgiem można niesamowicie zarobić. Polecam tą premkę. I pamiętajcie, jeśli podobała się bitewka, zostawcie mi tą łapkę i dajcie znać w następnym filmie, jaką premkę chcielibyście zobaczyć, żebym zrobił o niej materiał. See ya!